W godzinach porannych otrzymaliśmy zgłoszenie o wybuchu, najprawdopodobniej wybuchu gazu w lokalu mieszkalnym usytuowanym na trzecim piętrze typowego budynku wielorodzinnego, cztery-pięciokondygnacyjnego. Do wybuchu najprawdopodobniej doszło w lokalu mieszkalnym usytuowanym na trzecim piętrze. Tam zniszczenia są największe. Natomiast siła wybuchu była tak duża, że uszkodzeniu uległo jedenaście mieszkań w całej klatce schodowej. Brak szyb w oknach, drzwi są powyrywane z ościeżnic, poprzewracane są meble w tych lokalach mieszkalnych. Efektem wtórnym tego wybuchu był pożar. Na szczęście nie rozprzestrzenił on się poza lokal mieszkalny, ten na trzecim piętrze, gdzie najprawdopodobniej doszło do wybuchu. W tej chwili zabezpieczamy miejsce zdarzenia. Ewakuowaliśmy łącznie ponad pięćdziesiąt osób. Cztery osoby zostały zabrane do szpitala. Jedna osoba dość znaczne obrażenia, dość znaczne poparzenia. Najprawdopodobniej był to lokator właśnie tego mieszkania. Na szczęście pożar nie rozprzestrzenił się poza ten lokal mieszkalny. Jest już ugaszony, zabezpieczamy miejsce zdarzenia i badamy przyczynę wybuchu. W budynku nie widać wyraźnych pęknięć, wyraźnych zarysowań, natomiast muszą to zbadać inspektorzy nadzoru budowlanego. Kiedy będą mogli wejść do środka, w tej chwili nie jestem w stanie Państwu powiedzieć. No na pewno te mieszkania są bardzo zniszczone, ale tak jak powiedziałem, inspektorzy nadzoru budowlanego zbadają, czy da się dalej mieszkać w tym, w tej klatce schodowej, w tych lokalach.
Siedziałem, czytałem prasę. Momentalnie wybuch się wytworzył, proszę pana, usłyszałem huk wielki, porzuciło mnie w mieszkaniu, zrobiło się pełno ognia. Ja otworzyłem balkon, patrzę, a znaczy z sąsiedniej klatki, znaczy się z okna wywala się, znaczy tam te wszystkie rupiecie, takie to, co obrywało. Ja wiem, czy to wanna była, czy to co, to nie, nie powiem tego, tylko leży tam na ziemi. I proszę pana, poza tym dym do telefonu, ale się zaczęło mnie trząść, telefon mnie wypadł, bo chciałem zadzwonić po straż, proszę pana. I tego nie dawałem się, bo to nerwy zaraz opanowały, jestem po zawale, to zacząłem się trząść, prybra mnie zaczęła trząść, proszę pana, także nie tego.
Szybko przyjechała straż pożarna.
Szybko przyjechała, proszę pana, bardzo szybko.
Czy ma pan jakieś uszkodzenia w mieszkaniu?
Ja nie wiem, no nie mogłem, proszę pana, zobaczyć, że nie ma światła, to nic pan teraz nie zobaczysz, bo przecież wyłączone jest światło. A to, proszę pana, to jest, czy pokoj z kunią, to muszę chodzić po ścianach, patrzeć, czy jest, są jakieś uszkodzenia, czy nie ma, proszę pana, trudno mi jest powiedzieć.
Zgłosiły się cztery osoby potrzebujące pomocy do szpitala. Na miejsce w tej chwili został podstawiony autokar, który będzie przewoził osoby gdzieś, gdzie będą mogły przetrwać ten czas, gdzie jeszcze Straż Pożarna prowadziła akcję ratowniczą. Tak. Akcja jeszcze będzie trwała na pewno gdzieś około półtorej godziny.
Czy budynek został uszkodzony? Czy wiemy coś na ten temat?
Myślę, że na ten temat najlepiej jak będzie się wypowiadała Straż Pożarna, bo to oni jakby są tutaj od zabezpieczenia miejsca zdarzenia.